Od jak dawna ludzie budują ule z ramkami? To jest jakiś starożytny wynalazek, czy bardziej współczesny? Słuchaj, bardzo współczesny można powiedzieć. Jeżeli popatrzymy sobie na działalność człowieka, tak, no to to jest bardzo współczesne. Wcześniej gospodarowano w różnych kłodach, w barciach, w kłodach bartnych, w kuszkach, ale generalnie problemem było to, że tam niszczono plastry. Żeby zabrać miód, trzeba było uciąć kawałek plastra i zabrać, tak? I no, pszczoły musiały to od nowa budować. Było to problematyczne. I takie pierwsze ule, gdzie na przykład można było ramki wyjąć i nie niszczyły się, 1789 taki gość, co się nazywał François Hubert, to on wymyślił tak zwany ul liściowy, ul książkowy. Tam właśnie można było te ramki wyciągać i nie niszczyć. Ale tak naprawdę za jakby ojca dzisiejszego współczesnego ula my jakby uznajemy Lorenzo Langstroth. Taki, no, ul Langstrotha w ogóle jest najbardziej popularnym ulem na świecie. Jest go najwięcej, jeżeli chodzi o ilość sztuk. U nas w Polsce niestety jest to ul bardzo, bardzo niepopularny. U nas się przyjęły inne konstrukcje, bo my, wiecie, jesteśmy mądrzejsi od innych. Więc Langstroth 1852. I on ma na to patent. I to jest jakby taka data właśnie, że on ten patent otrzymał na ten swój ul. Nawet Polacy, słuchajcie, też jakby robili takie ule szafowe, no różne, różne konstrukcje były, tak? Ale właśnie za ojca współczesnego jakby ula, no Lorenzo Langstroth się mówi na całym świecie, że to on ten pierwszy patent taki legalny miał, nie? Jest to udokumentowane. 1852, czyli jak widzisz, to jest bardzo współczesne, tak? Wcześniej nie było czegoś takiego. Były właśnie kłody bartne, kuszki, barcie, różne kombinacje właśnie, jakieś tam ponoć gdzieś tam w starożytnych czasach jakieś tam naczynia były i tak dalej, takie gliniane. Ule są bardzo współczesne.